Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie. Dzisiaj to jest mój drugi przegląd, oczywiście pierwszy macie na moim głównym kanale Crazy Mom Sylwia. Eee, no, to zaczynamy. Tutaj mamy takie skrzaty za dziesięć złotych. Tu mamy trochę większe, tamtego nie wyciągnęłam, bo się bałam, że wszystkie polecą z tej półki. Tutaj macie większego za piętnaście złotych. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Jeżeli lubicie takie skrzaciki, to zobaczcie, tego jest naprawdę teraz bardzo dużo. Zaraz Wam pokażę takiego mini. Tutaj macie różowego. A jeżeli byście chcieli coś na przykład do kuchni, to zobaczcie. Tutaj mamy taki ala słoik na jakieś cukierki, na jakieś, nie wiem, orzeszki, na jakieś ciasteczka. Możecie tutaj e, sobie coś wsypać albo po prostu, nie wiem, schować kluczyki od samochodu. No, to zależy, co kto sobie tam wymyśli, nie? dwadzieścia pięć złotych kosztuje taki słoiczek. E, już, jak już tutaj jestem, to pokażę Wam do tego e, kubeczek. Zobaczcie, tak on wygląda. Proszę bardzo. I ten kubeczek kosztuje dwanaście złotych. Idziemy dalej. No i zobaczcie. Zobaczcie, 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 co my tutaj mamy. Tu są takie w ogóle mini skrzaciki. Zobaczcie, jaka malutka pani, pani skrzacikowa. Nie wiem, <laughs> jak ją nazwać. cztery złote kosztuje. A tutaj mamy jeszcze inne kolory. Jest pancia z różowym takim e, kapelusikiem w żółtej sukience. Tutaj mamy żółta czapka, zielony, zielony jakiś tam e, mm, surducik. <laughs> Śmieszne w ogóle są te skrzaty. Normalnie zawładnęły całym sklepem tutaj. E, tutaj mamy te szpatułki do ciasta za osiem złotych. Chociaż e, większość, e, większość ludzi, którzy je, które, którzy je kupują, to wiem, że na przykład trzymają tylko do dekoracji, e, bo tutaj mi piszecie w komentarzach, więc tej, stąd wiem. Tutaj mamy zestaw sztućców, zobaczcie, sześćdziesiąt złotych kosztuje na cztery osoby i to jest takie złoto przecierane. Jak widzicie, to nie jest takie do końca błyszczące, tylko tak jakbyście wzięli delikatnie, przetarli papierem ściernym i to jest takie przecierane złoto. Mi się bardzo takie złoto podoba. Idziemy na następną półkę i zobaczcie, co tutaj jest. Po prostu szaleństwo. Ile tutaj jest zajęcy, zająców, królików, jajek i zobaczcie, został się taki jeden bidula za czterdzieści złotych i on jest naprawdę duży i on się opłaca, słuchajcie, za cztery dychy taki wielki zając, no to naprawdę się opłaca i się nie dziwię, że został jeden, stoi tutaj sam samiutki. Takie koszyki Wam pokazywałam, a tutaj mamy nowe, słuchajcie, nowe koszyki em, do święcenia jajeczek na przykład za dwadzieścia pięć złotych. Chociaż powiem Wam szczerze, że ja tego kwiata tutaj bym w ogóle wyciągnęła. Zostawiłabym samą tą samą tą koroneczkę i przystroiła czymś zielonym, może jakimiś takimi tymi żółtymi kwiatkami. Jak one się nazywają, słuchajcie? Zawsze zapomnę, co to są te żółte kwiaty, co się przystraja koszyczki. Mam nawet ten krzew, znaczy kwiaty, no z tego krzewu w ogrodzie. Kurczę, nie pamiętam. Napiszcie mi tu w komentarzu, jak wiecie, o który chodzi. A na pewno wiecie, bo jak zawsze się coś was pytam, to wy zawsze wszystko wiecie. Więc e, teraz też liczę na waszą e, pomoc. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, bo dużo osób ogląda bez subskrypcji, tylko wciskacie e, i nic, nic tutaj za nic nie, płaci, nie płacicie. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia, to wciskacie również dzwoneczek i za każdym moim filmem dostaniecie powiadomienie i będziecie wiedzieli, że już film jest nowy na kanale. Oczywiście zapraszam do e, zostawienia łapki w górę i do komentowania. dziesięć złotych kosztują cztery, dwa, cztery, sześć jajek i to są świeczki. No za dziesięć złotych sześć świeczek to jest w ogóle y, super cena. Co ja mogłabym Wam tu jeszcze pokazać? O, zobaczcie, jeszcze takie małe zajączki dojechały, już Wam tutaj pokazuję. One są chyba srebrne, tak, wyglądają na srebrne. Tak wyglądają, tylko oczywiście widzicie, że one z niektórych stron są takie podrapane, więc musicie sobie dobrze tutaj przejrzeć. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra. Co to za cena będzie? cztery złote, słuchajcie, za cztery złote zajączek. Tu macie następnego. Tu obok macie jeszcze takiego z takim pluszowym pomponem. Ja mam, powiem Wam, że już parę lat takiego, jak mi się ten pompon zabrudzi, to po prostu biorę pod kran i tak wiecie, no myję, mm, myję ten pomponik, myję tego zajączka, nic się z tym nie dzieje, a nawet jakby Wam się coś stało, to możecie go oderwać i są takie pomponiki gdzieś tam w Teddy można dokupić i przykleić, także no problemo, <laughs> nie mamy żadnego problemu z tym. Mamy również w kolorze różowym i zielonym, jakby ktoś nie lubił w kolorze białym, no to jak widzicie opcji kolorystycznych jest e, sporo. Tak, tutaj sobie jeszcze zerkam, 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 co mogłabym Wam pokazać, a czego Wam nie pokazywałam. Poczekajcie. Muszę tutaj zerknąć powolutku, żebym się tutaj, e, żebym się tutaj z czymś nie pomyliła. Tu mamy jajeczka, słuchajcie, dwanaście sztuk. dwanaście sztuk kosztują pięć złotych i one dodatkowo mają jeszcze, jak widzicie, takie wstążeczki, na k-, za które możecie je zawiesić gdzieś na jakiejś gałązce. Tutaj mamy sześć sztuk i te kosztują siedem złotych. Te są trochę większe i czy coś tutaj jeszcze ciekawego jest? Chyba wszystko to już Wam pokazywałam. O, zobaczcie, są już przeceny. dwadzieścia dwa złote z trzydziestu pięciu za taki stroik. Głowa zająca to jest, jakby ktoś tak nie ogarnął w takim szybkim czasie. Co to jest? To to jest główka właśnie zająca z uszami. Za cztery złote możecie dostać również piórka, bo wiem, że też niektórzy robią stroiki, więc takie piórka się również przydają. E, dobra, chyba stąd już uciekamy i lecimy na następną półeczkę.
No i ja już powoli widzę, co mogłabym Wam pokazać, ale poczekajcie, najpierw przejdę tutaj, bo też niektórzy się interesują właśnie tymi e, gadżetami do ogrodu, e, co u nas jest, czego nie ma. E, tutaj mamy duży wybór doniczek. E, o te doniczki, które Wam ostatnio pokazywałam, te tutaj, co jest od dziesięciu złotych, to je Wam polecam kupić w Action, bo są chyba po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, także super cena. A tutaj są po, kurczę, po ile one były? trzydzieści pięć chyba, albo trzydzieści? Musiałabym do, dobrze zerknąć, ale tam wychodzą e, taniej, e, bo sama się na nie czaję. <laughs> Mamy tutaj też lampki mm, LEDowe, słuchajcie, solarne e, i one kosztują trzydzieści pięć złotych, światło ciepłe, słuchajcie, ja Wam polecam. Pięknie to wygląda wieczorem, jak już się odpalą. Następne są za dwadzieścia pięć złotych, taki, taki jakby bukiet e, światełek e, i one też były popularne już przez dwa ostatnie lata, no i teraz również wjeżdżają e, dalej do sklepu. Idziemy dalej, zobaczcie, jeżeli ktoś zajmuje się takim D I Y, no to tutaj jest naprawdę bardzo dużo dodatków, gdzie moglibyście sobie zrobić sami stroiki. E, tutaj mamy nowości. Ja już widzę, ciekawa jestem, czy Wy też widzicie. Ja już tutaj tupię nogami, żeby Wam pokazać. Oczywiście gadżety do łazienki też są właśnie z tymi motywami róży. Zobaczcie, tak to wygląda. Jest mega ciężka i kosztuje, uwaga, uwaga, piętnaście złotych. Ona jest naprawdę duża i ciężka, a kosztuje tylko piętnaście złotych. Zobaczcie, e, zobaczcie jaka fajna cena. E, biegniemy dalej. Biegniemy, ale powoli, słuchajcie, żeby się tu gdzieś nie przewrócić. E, czy ja widziałam takie śmietniki? Czy one już były kiedyś? Nie wiem. Nie przypominam sobie. Albo gdzieś stały skryte, gdzie ich nie było widać. Tutaj się naciska, słuchajcie, tu wrzucacie śmieci. Poczekajcie, a cena? A zaraz zobaczymy. Poczekajcie, poczekajcie. Muszę tutaj jakoś zrobić myk, żeby Wam pokazać cenę. dwadzieścia pięć złotych, nawet było widać trochę mojego face'a. <laughs> Słuchajcie. E, dobra, ale cena jest zobaczona, więc ważne, że mogę Wam ją tutaj przekazać. Idziemy jeszcze tutaj, przejdziemy przy półeczce dla naszych milusińskich. No i zobaczcie, jaka fajna, jaka fajna miseczka. Wcześniej też była chyba taka, ale była okrągła. Ta kosztuje dyszkę, one są niedrogie. Fajne miski i niedrogie i to jest miseczka ceramiczna, jakby ktoś się pytał. Oczywiście ym, przyjeżdżają też do Pepco, jak widzicie, nowe smycze, yy, nowe takie szelki, więc też warto sobie zerknąć. Yy, no i tutaj mamy za siedemnaście złotych tak, coś takiego na przylepiec, słuchajcie, nie wiem, gdzie to się przylepia. Czy to przylepiacie gdzieś, nie wiem, no nie mam pojęcia, do podłogi? Tak, chyba to będzie do podłogi i tutaj wsadzacie smaczki. Dajcie mi e, znać, czy ktoś to, e, czy ktoś to rozkminił, do czego to, e, do czego to Yy, służy po prostu. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Trzymajcie się, cześć. Buziaki.